Cześć! Patrzę, czy się nagrywa. Dzisiaj pora na jeden z najbardziej zaproszonych u Was testów podkładu, którego ja nagrywałam już kiedyś recenzję, który bardzo lubię i bardzo często polecam. A propos, godzina 12:22 za 22. Za oknem jest pochmurno, oczywiście budowy trwają, więc hałas jest cały czas, ale światło postawiłam takie pół na pół, doświetliłam sobie tył, żeby było w miarę naturalne. Tak, tu się goi. Zdzisia. Tu się goi, tu się goi i jeszcze coś chciałam szybko powiedzieć, sorry, że tyle wstępów, ale ja mam lampy jakby ze sobą z tyłu i one, widzicie, bardzo mi oświetlają, tak jak teraz ruszam głową, tył głowy, w tym włosy. Ja nie mam tłustych włosów, ja je wczoraj umyłam, po prostu one się tak świecą, bo tak na nie pada światło. To chciałam powiedzieć. Tak, wracając do podkładu, czy ja już powiedziałam, widzicie po tytule nowy L'Oreal True Match, tutaj mamy stare opakowania. Ten stary jest tak mniej więcej roczny, może i dalej. Ten jest sprzed kilku miesięcy, bo jest dużo ciemniejszy, to jest N4, to jest N1, to jest nowiutki kupiony wczoraj czy przedwczoraj N2. N, czyli odcień neutralny. Pierwsza różnica, jeszcze nawet nie przeczytałam opisu na stronie producenta ani nic, jest taka, że ten najstarszy, który i tak chyba przeszedł lifting i był trochę inny wcześniej, ma najmniej drobinek rozświetlających, jak się na niego spojrzy. Ten już ma trochę więcej. Ten już jest je widać. Natomiast ten, jak na niego patrzę, pod światło ma bardzo dużo złotych. Teraz jest widać, widzicie? U góry bardzo dużo drobinek rozświetlających. Głównie złotych drobinek, naprawdę bardzo dużo. Tak mi przyszło do głowy, że jeszcze spojrzę na ten Lumi Magic, to ten Lumi Magic nie ma tyle rozświetlających drobinek, co nowy True Match. Teraz kuknijmy, co tam pisze producent. Producent pisze tak. True Match podkład. To pierwszy tak doskonale dopasowujący się podkład od L'Oréal Paris. Gama 9 odcieni pozwoli każdej kobiecie znaleźć swój idealny odcień. Udoskonalona formuła z olejkami eterycznymi i składnikami nawilżającymi dopasowuje się do odcieni i struktury skóry. Efekt? Cera jest nieskazitelna i gładka w dotyku. Cóż, do każdego rodzaju cery taka ilość rozświetlenia, gdzie ona jest, wiecie co, ilość rozświetlenia w tym podkładzie, sorry, że taki długi wstęp, jest na poziomie Revlon Photo Ready, nie? Gdzie ten, wiem, że mówiliście, że ma masę brokatu, to pomyślcie sobie, ile jest w tym. Tylko że w tym jest srebrny, a w tym jest złoty. Jak dla mnie super. Ale wydaje mi się, że w tym momencie podkład, który był mega uniwersalny i dla każdego typu skóry i zawsze się sprawdzał, bo był dość lekki, miał dość dobre krycie, w tym momencie się robi taki trochę dla cery tłustej, ale być może się mylę i mam nadzieję, że się mylę. Cena nie pamiętam, ale około w regularnej cenie około 50 zł, oczywiście można dostać taniej. Konsystencja mniej więcej taka jak była, czyli dość ciekła, opakowanie z pompką, bardzo swoją drogą wygodne, przyjemnie się to trzyma w dłoni.
I dam mu dzisiaj fory, nałożę go gąbką. Czemu dam fory? Trochę jasne, ale jakoś to. Coś z tym zrobimy. Dam fory, dlatego że gąbka zawsze zmiękcza podkład. Wilgoć, która jest, to jest Glam Sponge pierwszy. Wilgoć, która jest w tej gąbce, ułatwia rozprowadzanie podkładu, więc każdy, nawet bardzo ciężki podkład lepiej się nakłada, lepiej wygląda nałożony gąbką. Możemy też stopniować warstwy. Jest to trochę inna aplikacja niż za pomocą pędzla. Krycie bardzo ładne, jak widzicie. Kolega tutaj zbliznowaciały, pokryty do zera. Trochę jest za jasne, ale to się zaraz... Uhuhuhu, wyglądam jak duch. <laughs> Zaraz się poratuję tym, no jak to tam, bronzerem. Pisałyście mi też ostatnio, że ten korektor z The Balm mam nakładać palcem. Ja go nakładałam na milion sposobów i tak uważam, że jest badziewiasty jak za 7 dych. No, na czole on jest <laughs> dużo za jasny. Ale ja sobie po prostu go doprawię dużą ilością bronzera. Tak to jest w makijażu, że pół biedy jak się nakłada za jasny produkt, bo można bardzo dużo bronzera nałożyć i to będzie wyglądać. Gorzej jest, jak nakładamy podkład, który jest dużo za ciemny, ale też jest na to sposób i tak wiem, że ja obiecałam, że ten sposób zdradzę i to nie chodzi o żadne mazanie, mieszanie z innymi kolorami, to chodzi o umiejętne rozświetlenie. I ja Wam zdradzę ten sposób niedługo. W ogóle mam masę filmów do wyedytowania i po prostu mam nagrane na 2 miesiące w przód. Jesteście ze mnie dumne. Słuchajcie, piękne krycie, bardzo lekki podkład, bardzo łatwy w aplikacji, lekkie rozświetlenie twarzy, lekko się buzia świeci, spodziewałam się, że będzie się świecić bliżej. To, że jest za jasny, to żeśmy już ustaliły, ale ja zaraz z tym coś zrobię. Ja sobie jeszcze kuknę w lustereczko z bliska. No jest okej, to jest taki w moim odczuciu typowy podkład rozświetlający. Jeżeli chodzi o to, jak wygląda w tej chwili faktura skóry, typowy podkład rozświetlający. Dość naturalne wykończenie, ładne wykończenie, natomiast na razie wydaje mi się, jest przyjemny, jest lekki, nie czuć go i generalnie wydaje mi się, że prawie każdy byłby z niego w tej chwili zadowolony, natomiast nie wiem, jak się będzie spisywał później, bo ma w sobie bardzo dużą ilość drobinek. Okej, to ja teraz wskakuję w inny film, wykończę makijaż i wrócę do Was. Podoba mi się. Jest trochę za jasny w tej chwili, no ale to się dało przewidzieć. Wykończyłam makijaż. Nie wiem, czy wspominałam, że teraz w tej chwili jest 13:06 w sobotę, w południe, a ja wyglądam jak wyglądam, ale dziś płotu nie maluję, a tak serio, to czemu nie? Usta zmienię na delikatniejsze i będzie spoczko. Makijaż wykończyłam, wykończyło się go super przyjemnie, jestem na razie bardzo mile zaskoczona nową wersją podkładu. Absolutnie nie powchodził mi w żadne linie mimiczne, zmarszczki, suche skórki, nic nie zostało podkreślone, buzia wygląda na niemal nieskazitelną, cudownie się na tym nakładało bronzery, róż, rozświetlacz, także jestem na tę chwilę zachwycona tym podkładem i polecam go na tą chwilę jeszcze bardziej niż pierwotną wersję, natomiast zobaczymy, jak się będzie utrzymywał, więc zobaczymy się wieczorem. Buziaki.
Ja więc jestem podsumować test i recenzję tego podkładu L'Oreal True Match. Ogólnie rzecz biorąc super, naprawdę wydaje mi się, że jest jeszcze lepszy niż poprzednik. Miałyście rację pisząc mi, że zbiera rewelacyjne recenzje. Tutaj jest napisane, że on zawiera mineralne pigmenty idealnie dopasowujące się do odcienia i tonacji skóry. I zgodzę się z tym. Na początku myślałam, jak go nałożyłam na dłoń i poszłam po makijażu umyć ręce, że on lekko na różowo ciemnieje, ale on chyba jakoś w magiczny sposób dostosowuje. Może, tu nie będzie widać, ale on może minimalnie, minimalnie oksyduje, natomiast nie włazi nigdzie w zmarszczki mimiczne, nie osiada, nie świecę się teraz praktycznie w ogóle, nie ściera się, a spałam dzisiaj po obiedzie przed obiadem, <laughs> więc trochę mi się wytarł bronzer, co jest widać od poduszek, od przytulania i tak dalej, ale nie wytarł mi się makijaż, uważam, że wygląda naprawdę całkiem znośnie. Krycie ma świetne, także ja Wam go serdecznie polecam. I to jest podkład, który ja ogólnie polecam. Jak ktoś mnie pyta, jaki podkład kupić, to to jest moim zdaniem jeden z najlepszych, najbardziej uniwersalnych wyborów. Dajcie znać, co Wy o nim myślicie i to wszystko na dzisiaj. Do następnego razu. Buziaki, pa!